Słuchaj, te felietony są wyraźnie, to jest pewna zamknięta całość, od do. Jak do nich doszło i jak o nich odeszło, że tak powiem? Kto miał pomysł?
Pomysł był mój. Ja kiedyś miałam taką myśl, że właśnie z tej mojej takiej... Z mojej, jakby to nazwać, zboczonej zmysłowości i opisywania i pisania o kulinariach może wyjść coś bardzo ciekawego. I moją ideą było pisanie przepisów, które byłyby tylko formalnie przepisami, a tak naprawdę kreowałby jakąś taką sytuację szerszą, nie wiem, zaczepioną bardzo w momencie, nie wiem, historycznym, socjologicznym i łapiąc jakąś szerszą perspektywę. Natomiast nie bardzo wiedziałam, jak się za to zabrać i jakimś takim wyzwalaczem był fakt, że chciałam zacząć pisać felieton do Zwierciadła, więc obrałam sobie to za temat i robiłam to 2 lata. Po 2 latach stwierdziłam, że już, no, że ta idea się do mnie wyczerpała, wolałabym robić coś innego. No ale te teksty zostały. Miałam też wiele, nie wiem, wiele informacji o tym, że różne osoby bardzo się śmieją, czytając je, więc wydanie ich jako książki, zwłaszcza we współpracy z Maciejem Sieńczykiem, który jest dla mnie jakimś wybitnym artystą, no była dla mnie po prostu, był to fajny pomysł.
Mhm. Ta guma turbo, co to było? Bo ja jakoś chyba nie żułam tego.
Może wyjawię, że przed programem rozmawialiśmy o tym, że jesteśmy rówieśnikami, wszyscy mamy 27 lat, <laughs> ale nie, chyba ani wy, ani ja nie mamy tyle naprawdę. Więc guma turbo to chyba jakieś takie zjawisko, którego doświadczyło moje pokolenie. Była to taka bardzo niesmaczna, rakotwórcza guma, podobno rakotwórcza, do której załączane były wizerunki samochodów i kupując odpowiednio dużo tej gumy i oczywiście konsumując ją z rozkoszą, można było dorobić się kolekcji takich papierków z wizerunkami samochodów.
Taki park maszynowy na papierze, tak?
<laughs> Własny. I cieszyć się nimi. A był to akurat moment, kiedy nie było tak wielu pięknych śmieci na świecie, więc taka własna kolekcja takich śmieci była bardzo cenna i ubarwiała życie.
Chciałem się, Dorota, zapytać, bo w twoich felietonach wytropiłaś bardzo dużo złego smaku. A co to jest dobry smak twoim zdaniem? Bo tam jest, no, Bardzo ostro się obchodzisz z nami dzisiejszymi i dawniejszymi.
<clears throat> Wydaje mi się, że tutaj zarządziła tym ta sama zasada, która tyczy się całości sztuki, że generalnie z cierpienia łatwiej coś wytworzyć. Więc wydaje mi się, że złe smaki były dla mnie dużo bardziej inspirujące i łatwiej było mi je opisać niż te dobre. Wydaje mi się, że opisując jakieś takie przyjemności kulinarne bardzo łatwo popadłabym w grafomanię. Natomiast albo w jakiś taki bardziej klasyczny sposób pisania o jedzeniu, natomiast kontemplując takie różne upodlenia kulinarne, łatwiej mi pielęgnować tę ścieżkę antropologiczną.
Ale ja myślę o dobrym smaku szerzej, nie tylko na języku.
Aha. O metaforycznym dobrym smaku.
Tak.
I co mam na jego temat powiedzieć? <laughs>
To czy jest jakiś wzór dobrego smaku?
Czy coś takiego istnieje? <laughs>
Czy znalazłaś coś takiego?
Nie wiem, być może kiedy będziecie gościć Grażynę Kulczyk, ona coś opowie o tym.
Ale rzeczywiście
<laughs> Ja mogę tylko rozwodzić się o tym złym.
Dużo jest w tych felietonach o relacjach dorośli dzieci też. To rozumiem, że to również twoje osobiste doświadczenia się w to mieszają, zarówno ciebie jako dziecka, jak i ciebie jako rodzica. A czy ta sfera konsumpcyjna jest jakąś szczególną płaszczyzną porozumienia też pomiędzy pokoleniami?
Wydaje mi się, że po prostu
Jak tego nie zjesz, to nie będziesz mógł zjeść, czy mogła zjeść tego?
wydaje mi się, że w relacjach z dzieckiem bardzo, bardzo widać jakby upływ czasu, to znaczy bardzo gwałtowne, monumentalne wręcz zmiany, które zaszły i w naszej mentalności, i w świecie, w którym żyjemy, i że widząc jakąś taką różnicę między własnym dzieciństwem a dzieciństwem swojego dziecka, widząc różnicę w stosunku do świata jej i swoją teraz, i swojego stosunku do świata teraz, po prostu widzę upływ czasu i jakieś niesamowite zmiany, które się wydarzyły. Dlatego ciągle przywołuję moją córkę jako jakiś taki miernik tego.
Ale myślę, że to są zmiany związane z tym, jak my się komunikujemy teraz z naszymi dziećmi, też poprzez na przykład karmienie, także kiedyś dobry rodzic to był taki, co tak ciągle coś naszykował dla tego dziecka, tak w domu to zrobił, a teraz bardziej rodzice na przykład wolą gdzieś wyjść z dziećmi, żeby nie tracić czasu na sam akt karmienia i szykowania, tylko żeby ten posiłek był momentem, kiedy można z tym dzieckiem pogadać, choćby w barze ze sztucznym sushi polskim, byle jakim osiedlowym.
Oczywiście to, co mówisz, to są jakieś przykłady różnych procesów, nie wiem, socjologicznych, które się przetoczyły.
Mhm.
Jest ich mnóstwo różnych. Wydaje mi się tak samo ciekawe rzeczy, które my w swojej mentalności przynosimy z przeszłości, jakby jakiś taki spadek mentalny po naszych babciach i po naszych mamach.
Dla babci było straszne jedzenie na mieście.
I
Nie wiem, czy twoja babcia straszyła cię tym, jak ja coś <laughs> zjadłam, znowu zjadłaś coś na mieście. A teraz wręcz przeciwnie,
aha.
Tak.
na mieście to cudownie coś zjeść. Prawda?
Tak.
No bo najpyszniejsze jest to, co ktoś inny przyrządzi.
Mhm.
No, jest to... No właśnie. Można mnożyć po prostu... Można mnożyć zjawiska, które w bardzo prosty sposób widać w soczewce posiłku.
Mhm.
Ale też masz dużo podziwu, widzę, dla pomysłowości dzieci, jeśli chodzi o zaspokajanie potrzeb kulinarnych, nazwijmy to.
No na pewno dzieci i ich stosunek do jedzenia są bardzo ciekawym zjawiskiem.
Choć muszę powiedzieć, że zaskoczyła mnie ta informacja o tym, że w pewnym momencie nastaje etap śledzia. Bo ja u moich dzieci nie zauważyłem takiego momentu, kiedy nagle po galaretce, na przykład po jakiejś kremie czekoladowym musi być śledź.
A sam tego nie masz? Ja czasami mam.
Sam mam, ale no już nie jestem dzieckiem od paru chwil.